Genezą Fame M M A, gdzieś tam zalążek, to był konflikt Rafonixa z Magicalem. Doszło do ich walki, wiemy jak się skończyła. I teraz z tego co wiem, Magical chciałby rewanżu. Jak wy na to patrzycie? Czy jest możliwość, że dojdzie do tego rewanżu, czy chcecie się jednak odciąć od takich twórców jak Daniel Magical?
Mm. Nie ma, nie ma powrotu Daniela do, do Fame M M A.
A dlaczego?
Na, na to
Bo wiesz, gdyby nie jego postać, to nie byłoby tej federacji. Czy nie warto tutaj da- zrobić taki ukłon?
to jest y, złożony problem, stary, też, który właśnie niezbyt, stary, można o tym mówić, nie?
Ja chętnie posłucham.
Mogę ci powiedzieć ci po programie. Tutaj chodzi...
A, po programie to robimy już Błońskiego.
Czy te, techniczno-algorytmowy może tak, który gdzieś tam, stary...
Techniczny algorytm. Aha, czyli pijesz do tego, że on ma zakaz sądowy, znaczy zakaz od YouTube'a, YouTube mu banuje za jego twarz?
Tak.
Aha.
I poza tym, poza tym, stary, mamy, wyobraź sobie, w momencie, gdy my, gdy wiele, wielu sponsorów napędza też wiele rzeczy, które robimy, dowiedziałoby się o tym, że Daniel do, doszedł do gali.
Czyli musiałby w kominiarce walczyć. Hmm. A, czyli o, rozumiem, nie chcecie stracić sponsorów.
Stracimy świadczenia sponsorskie. I gdzieś tam to, to, to jest też jeden z powodów.
To jak, tak jak z Marcinem Najmanem, jedna federacja chci- chciała.
Ale jeszcze, jeszcze przepraszam, że ci przerwę, ale dziwisz nam się odnośnie tego?
Yy, biznes to biznes, Boxdel. Yy, wam zależy na biznesie. Ja jednak trochę uważam, że wiesz, no bez Magicala nie byłoby tego wszystkiego, bo on miał tą pierwszą walkę wieczoru, teraz ma ciężką sytuację. Dzięki niemu stworzyłeś ten biznes, więc może warto byłoby pomyśleć, żeby odwdzięczyć się teraz mu, gdy on ma ciężką sytuację, bo z tego co wiem, tam jest nieciekawie, ale spoko, rozumiem, nie? Wolisz, wolisz tak jak mówisz, pieniążki. <laughs> Benz.
No to, to, to nie, nie jest, nie jest dobre wyjście, stary.
Nie, nie, wiem, rozumiem, rozumiem ciebie.
Wie, wiesz o co chodzi.
Nie, jeżeli, jeżeli jest, żartuję z, ty, z tym hajsem. Jeżeli chodzi o to, że on ma faktycznie bana od YouTube'a, to, to jest to ryzyko.
Wyobraź sobie, że budujesz coś przez trzy lata i naprawdę, no rozumiesz, o co chodzi.
Tak, tak, nie, no, tak jak mówię, rozumiem.
Jest geneza tego przedsiębiorstwa tak, roz, tak szeroka na naprawdę na tylu płaszczyznach, że no, no nie chcę tego stracić, stary, nie?
Mhm. Nie, rozumiem.
No. A tym biorąc pod uwagę, że YouTube to
Nie, dajcie mu jakąś robotę w kuluarach nawet, cokolwiek, nie? A jak tam uważasz?
jest jakaś myśl, nie? Ale
Może konferencji? Nie, konferencji też nie może prowadzić. Dobra. <laughs>
uważasz, że poprowadziłby konferencję dobrze?
Byłyby dymy.